Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz. Kolejny odcinek. Tak, w tym w zeszłym tygodniu odcinka nie było, ponieważ w tym momencie jestem podczas modernizacji mojego stanowiska tutaj serwisowego. Jak widzicie, ujęcie już jest z innego kąta. Powoli zaczyna przybywać sprzętu. Czekam tylko jeszcze na meble, czyli tak naprawdę na drugi róg stanowiskowy, gdzie będę mógł rozłożyć się z innymi sprzętami. Dzisiaj odcinek na temat chłodzenia. Chłodzenia, które jest bardzo ważne w laptopie, którego nie należy zaniechać, jak i również trzeba co jakiś czas to kontrolować, żeby utrzymać swój sprzęt w jak najlepszej kondycji. Dzisiaj o tym, czego nie należy robić podczas przegrzewania, czego unikać, jakich błędów się wystrzegać, jak i również tego, jak samemu prawidłowo nałożyć pastę, rozebrać i złożyć elementy chłodzenia tak, aby nasz sprzęt działał w pełni sprawnie i żeby po prostu mógł użytkownik cieszyć się z niego jeszcze przez długi, długi czas. Dzisiejszym tutaj pacjentem, który posłuży nam za tak naprawdę obiekt do tego, aby pokazać Wam, jak prawidłowo to powinno wszystko przebiegać, to Sony Vaio. Sony Vaio, który od nowości nie był jeszcze rozbierany, z tego co klient mi przekazał. Przy okazji ten sprzęt trafi tutaj do mnie jeszcze na pewną modernizację, ponieważ jest w nim jeszcze stary dysk H D D, jak i również Windows siedem w wersji trzydziestodwubitowej. Natomiast no, w pamięci RAM mamy tutaj cztery gigabajty, więc tak naprawdę klient tylko traci. Zrobimy e, tutaj modernizację, ale zanim przejdziemy do instalacji nowego dysku i systemu, pokażę Wam odnośnie chłodzenia i powiem, czego musimy się wystrzegać, na co musimy zwrócić uwagę i gdzie możemy popełnić bardzo łatwo problem, który w skutkach może okazać się no, nieopłacalny do naprawy. Dobra, dość gadania, zabieramy się za rozbieranie i widzimy się już z innej perspektywy kamery, tak żebyście widzieli dokładnie, co tutaj się dzieje na płycie głównej, jak to wygląda i jak się do tego zabrać. Więc zaczynamy. Dobrze, tak jak widzicie, na załączonym obrazku mamy już tutaj yy, płytę główną na wierzchu od naszego Sony. I teraz tak, jeżeli chodzi o chłodzenie, tutaj znajduje się wentylator, tutaj jest radiator, tutaj zapewne jest procesor, natomiast tutaj układ graficzny pod tymi śrubami. Od czego yy, tutaj możemy zacząć?
Może inaczej, zaczniemy od tego, czego nie warto robić i jak tutaj zapobiec uszkodzeniom układu chłodzenia. Często spotykam się z opiniami bądź z zapytaniem, że przecież do układu chłodzenia nie trzeba rozbierać, nie trzeba się dostawać, nie trzeba wymieniać pasty, można przecież z tej strony tutaj końcówką odkurzacza wyciągnąć kurz, który zbiera się w środku. Tak, poniekąd jest to prawda, natomiast z-, istnieje tu bardzo duże ryzyko. Takie, że jeżeli w tym miejscu, pod tą taśmą tutaj, jest już warstwa kurzu, a nawet kożuch, a my zaczniemy tutaj odkurzaczem z tej strony wyciągać cały ten, to zabrudzenie, to jest bardzo duże niebezpieczeństwo, że cało, cały ten tutaj brud, który się znajduje, może zapchać nam radiator, a wtedy odprowadzanie ciepła będzie praktycznie znikome, co może prowadzić do przegrzania się sprzętu i nieodwracalnego jego uszkodzenia. Z drugiej strony też dostaję informację, że możemy przecież sprężonym powietrzem przedmuchać radiator i wszystko będzie w porządku, będzie dalej chłodzenie pracowało dobrze i stabilnie. I tu to też jest nieprawda, ponieważ istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeżeli tutaj znowu będzie dużo tego brudu i pyłu, który się będzie znajdował kurzu, to jeżeli sprężonym powietrzem z tej strony będziemy wciskać do środka, przedmuchiwać, to to znajdzie się w komorze wentylatora, co może doprowadzić do jego unieruchomienia, w efekcie uszkodzenia, przez co wentylator nie będzie działał, nie będzie odprowadzał ciepła i tak naprawdę może się to skończyć bardzo tragicznie. Jeżeli nie uszkodzimy wentylatora, to całe to wszystko, całe zabrudzenie, które znajduje się tutaj pod tą taśmą, przez te otwory tutaj przeniesie nam się na płytę główną. A wtedy tak naprawdę, no, można powiedzieć, że to, co powinno wylecieć, powinno być wyczyszczone, osiądzie się na innych komponentach i może się skończyć tym, że będzie przegrzewała się nie procesor, nie pam-, nie karta graficzna, a na przykład któreś układy, które są naprawdę tutaj bardzo ważne. Więc na pewno odkurzaczem nie próbujemy wyciągać tutaj zabrudzeń, nie próbujemy sprężonym powietrzem przedmuchiwać. Niestety taką, yy, zależność, taką usługę, jak i również takie czynności jak czyszczenie chłodzenia muszą być wykonane co najmniej raz do roku. Wymiana pasty, termopadów, jeżeli to jest po prostu konieczne. Zobaczymy tutaj, w jakim stanie jest pasta, jak to wszystko wygląda. Już w tym momencie możemy zauważyć, że wentylator jest mocno zabrudzony, oblepiony kurzem. Prawdopodobnie tu pod tą taśmą pomiędzy wentylatorem a radiatorem będzie spora warstwa kurzu, którą trzeba będzie usunąć. A tutaj obstawiam, że pod tymi układami pasta jest sucha na wiór. No ale to dowiemy się za chwilę. Rozbieramy dalej.
O, tak jak możecie zobaczyć, tutaj mamy dwa termopady, tutaj jest trzeci. Termopady lepkie, nieuszkodzone, mogą śmiało tutaj zostać użyte jeszcze raz. Ten tak samo swoją sprawność tutaj pełni. Ok, zobaczcie tutaj pasta. Pasta nie najgorsza, ale już nie spełniająca swojej roli. A tutaj zobaczcie. Radiator lekko przywrócony, nie bardzo, ale profilaktycznie trzeba to wszystko wyczyścić i zrobić. Teraz zobaczcie tutaj procesor, pasta, wiór. Nie spełnia w ogóle swojej roli. Tak samo tutaj, ta sama sytuacja. Rozbierzemy jeszcze do wentylatora. Wentylator wyjąć i wyczyścić. Wentylator nie jest bardzo zły, ale wymaga czyszczenia, żeby tutaj nie trzeba było zaglądać po raz kolejny za niedługi okres czasu. Tak jak widzicie, ten układ chłodzenia nie jest najgorszy. Spodziewałem się, że będzie zdecydowanie gorzej. Spotkałem się z wieloma przypadkami, gdzie ten układ chłodzenia wyglądał tragicznie. Postaram się tutaj na przebitkach pokazać, jak wyglądały układy chłodzenia w innych sprzętach, które budziły moje mega zastrzeżenia, jeżeli chodzi tutaj o funkcjonowanie, jak i również podziw do tego, że ten sprzęt jeszcze po prostu działał. I teraz tak, jeżeli chodzi o usunięcie tej starej pasty z tych dwóch układów, w tym momencie użycie jakiegokolwiek płynu i papieru, ściereczki czy czegokolwiek innego powodowałoby to, że ta pasta zaczęłaby nam się tutaj rozchodzić po całym układzie i tak naprawdę musielibyśmy ją czyścić tak naprawdę do, do skutku, rozmazywałaby się, zostałyby ślady i smugi. Więc teraz, bynajmniej ja tak robię, ściągam z grubsza tą pastę zwykłym ręcznikiem papierowym, bo to ładnie teraz będzie schodzić, bo jest to w Jest ta pasta już tak na tyle wyschnięta, że po prostu to będzie samo odpadać. Później przemyjemy oba układy, jak i również radiator alkoholem izopropylowym do sucha. Następnie nałożymy na, no, na układy od nowa nową pastę, wydmuchamy wentylator, poskładamy wszystko z powrotem i będziemy mogli się cieszyć z naprawionego sprzętu, ze sprzętu, który będzie miał temperaturę w porządku, będzie chodził cicho i stabilnie, nie będzie mu tutaj nic dolegało. Więc zabieramy się do pracy. Okay, i zobaczcie, zwykłym ręcznikiem papierowym delikatnie ta pasta odpada tutaj. Tutaj, gdybyście dali teraz jakikolwiek izopropanol, alkohol, jakikolwiek płyn do mycia e, takich rzeczy, rozmazało wam się, roz, roz, wszystko by się rozmazało tak naprawdę. I tutaj na przykład jest kolejna ciekawostka. Widzicie, w tym miejscu, akurat będzie dobrze widać, jest ślad jeszcze po paście. Pasta już weszła tak naprawdę w strukturę tutaj e, naszej tej blaszki miedzianej i żeby zapewnić e, maksymalny odbiór ciepła i żeby ta pasta też nie robiła w pewnym sensie za izolator, można by było tu się pokusić o papier dwa tysiące na mokro i wyczyszczenie tego wszystkiego e, do czysta. Papier dwa tysiące na mokro nie zaburzy nam tutaj tak naprawdę płaszczyzny tego, tej blaszki, która odpowiada za odprowadzanie ciepła, ale spowodowałby to, że to przewodzenie byłoby lepsze, ponieważ ta pasta, która tutaj weszła już w strukturę, tak naprawdę no, niczym, żadnym płynem tego już raczej nie ściągniemy. Chyba że po prostu podda się pod alkoholem, ale to zobaczymy za chwilę. Dobra, lecę wydmuchać wentylator i zaraz bierzemy się dalej do pracy. Ok, co jeszcze, o czym zapomniałem Wam powiedzieć? Przede wszystkim to, e, wentylator możemy śmiało sprężonym powietrzem tutaj wydmuchać e, z, z jego łopatek nadmiar kurzu, ale przestrzegam przed jednym. Jeżeli będziecie chcieli przedmuchiwać wentylator sprężonym powietrzem, ważne jest, aby przytrzymać go w pozycji stałej, w ten sposób i wtedy dopiero dmuchać pomiędzy e, tak naprawdę łopatkami. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, nie uruchomili, nie unieruchomili go, istnieje duże prawdopodobieństwo, że poda zbyt wysokie ciśnienie, czy to z z kompresora, czy to ze sprężonego powietrza z puszki, mogłoby doprowadzić do tego, że wentylator rozpędziłby się do bardzo wysokich obrotów, przez co zostałby uszkodzony, bądź mogłoby dojść również do tego, że jego geometria tutaj mogło, można, mogłaby zostać zaburzona, przez co wentylator mógłby zostać trwale uszkodzony. Więc przed tym przestrzegam, jeżeli już sprężonym powietrzem, to przytrzymać dłużej i wtedy sprężonym powietrzem możecie śmiało tutaj e, pracować, żeby po prostu doprowadzić ten wentylator do stanu używalności. Ok, wszystkie rzeczy mam już przygotowane, mam już wyczyszczone. Pozostaje mi tak naprawdę teraz to złożyć. No i zabrać się za kolejny etap, czyli za wymianę dysku, instalację nowego systemu i tak naprawdę doprowadzenie go już do momentu, gdzie klient otrzyma gotowy laptop. Dobra, teraz zabierzemy się za nakładanie pasty. I tutaj też kilka e, tak naprawdę podstawowych takich informacji na ten temat, ponieważ są różne szkoły, jeżeli chodzi o nakładanie pasty. Ja próbowałem każdy z nich tak naprawdę yy, i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o nakładanie pasty, to w internecie, na YouTubie możecie spotkać dużo różnych filmików, podobnych tak samo do mojego, takich, które będą pokazywać, jak prawidłowo nakładać pastę na rdzenie. Są dwie metody, takie najbardziej popularne, które można spotkać. Pierwsza metoda nakładania pasty jest to tak, na, tak zwane nakładanie pasty na ziarnko grochu. Co to oznacza? Oznacza to to, że miejsce rdzenia tak naprawdę, e, czyli właśnie tutaj i tutaj, nakłada się mm, kulkę, kropkę pasty termoprzewodzącej na sam środek wielkości ziarnka grochu. W momencie, kiedy będziemy przykładać właśnie nasz radiator, to nasz radiator rozprowadzi równomiernie tą kulkę po całym układzie i będziemy mieć pewność, że po prostu cały rdzeń został pokryty i zostało to dobrze zaaplikowane. Tak, zgodzę się, jak najbardziej jest to jeden ze sposobów, który można tutaj wykorzystać, natomiast nie jest on zalecany dla osób, które zaczynają swoją przygodę z jakimkolwiek serwisowaniem sprzętu bądź naprawą na własną rękę, ponieważ istnieje duże ryzyko, że podanie zbyt dużo tej pasty właśnie na rdzenie spowoduje to, że gdy rdzeń dociśnie nam tą kulkę, to nadmiar pasty wypłynie poza obszar rdzenia. I o ile tutaj w przypadku procesora nie mamy tutaj nic dookoła tak naprawdę jego, my posiadamy tylko sam rdzeń, jeszcze nic się nie stanie. Gorzej będzie tutaj przy układzie graficznym, jeżeli ten nadmiar pasty będzie zbyt duży i ona podcieknie na cały tutaj e, obszar, gdzie ten układ graficzny jest e, wlutowany i połączy nam na przykład te wszystkie tutaj kondensatory i dławiki. Może to doprowadzić wtedy do zwarcia i do uszkodzenia takiego układu. Więc ja zawsze stosuję i czy zachęcam? Raczej proponuję przejść do, do sposobu drugiego nakładania pasty, czyli po prostu nakładamy kropkę niedużą na jednym i drugim rdzeniu i takim na przykład zwykłą łopatką plastikową rozprowadzamy równo po całym rdzeniu delikatną warstwę. To nie musi być grubo, bo im grubsza warstwa, ktoś powie, im więcej, tym lepiej. Tutaj niestety to się nie sprawdza, ponieważ im więcej tej pasty będzie, tym po prostu ta pasta będzie robiła w pewnym momencie za izolator, a nie za przewodnik, jeżeli chodzi ciepła od, od układu do e, rdzenia, który odprowadzi ciepło już na zewnątrz. Więc tutaj tylko zabielamy tak naprawdę powierzchnię jednego i, i drugiego układu, nakładamy rdzeń i mamy stuprocentową pewność, że cały rdzeń jest pokryty. Jeżeli tylko e, tutaj radiator jest prosty, nie mamy żadnych przeciwwskazań do tego twierdzić, że może być inaczej, możemy śmiało to skręcić i mamy pewność stuprocentową, że pasta została prawidłowo nałożona, że nadmiar nie wypłynie poza e, obszar e, tutaj, jeżeli chodzi o układ, a jeżeli choćby nawet wypłynął, to w małym stopniu, który tak naprawdę nie spowoduje nic bardziej groźnego, jeżeli chodzi o użytkowanie. Dobra, więc ja zabieram się na, za nakładanie pasty i pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. A co do samej pasty, często pytacie też mnie, jakiej pasty używam, co mogę polecić i czego umija, o czego omijać. Ja osobiście używam pasty Thermal Grizzly. Jest to taka mała tubka, jeden gram. Można ją kupić w dowolnym sklepie komputerowym w cenie w okolicach trzydziestu złotych. Ktoś powie, no jeden gram i, ty, i taka kwota. No, zgadzam się, można kupić tańsze pasty w większych pojemnikach. Natomiast no, ja do tej pasty mam pełne zaufanie, że jak ja teraz złożę tutaj ten układ chłodzący, to na tej paście bez problemu rok sobie spokojnie ta pasta wytrzyma, nie zamieni się ona w wiór, ani również nie przejdzie do takiego stanu płynnego, że pozostawi rdzeń bez pasty. Bo te tańsze pasty mają to do siebie, że w swoim mm, zastosowaniu, jak i również yy, składzie, jeżeli chodzi o tutaj mieszankę różnych komponentów, duża ilość silikonu, jak i również innych składników, no powiedzmy sobie szczerze, niskiej jakości powoduje to, że ta pasta może po prostu się rozpłynąć, a wtedy no tak naprawdę czeka nas ta sama praca, bo od nowa musimy to wszystko rozbierać, czyścić, nakładać od nowa, żeby to miało ręce i nogi. W przypadku takiego standardowego laptopa, jak tutaj widzicie, czyli po prostu procesor i układ graficzny osobno, gdzie to nie jest laptop gamingowy, to jeszcze takiego dużego wpływu nie będzie miało i nie będzie że tak powiem, widoczne to gołym okiem, jak i pod programem. Ale w przypadku już laptopów gamingowych użycie niskiej jakości past może spowodować to, że no niestety w trakcie rozgrywki nasz układ graficzny będzie miał zbyt małe chłodzenie, zbyt yy, mało będzie ta pasta odprowadzać, albo po prostu ta pasta sama zniknie spod układu, a wtedy już mamy trochę większy problem. Dobra, nakładamy pastę. Tak jak wspomniałem, niedużo, dosłownie odrobinę. Tutaj, tutaj. Lepiej dać za mało i później sobie dołożyć tej pasty, niż dać jej za dużo i później, żeby był problem. I od środka rozciągamy pastę po całym układzie. Zdaję sobie z tego sprawę, że ile osób e, robiących, naprawiających sprzęty e, ma różne sposoby na to, jak tą pastę nakładać, żeby to było bezpieczne dla sprzętu i według e, tak naprawdę szkoły wszystko było robione i każdy będzie miał swój sposób, swoją jakąś teorię na to. Ja przedstawiam Wam swoją teorię, która może też nie jest do końca idealna, ale mnie nigdy nie zawiodła i wiem, że jeżeli to będzie tak zrobione, to śmiało mogę być pewny tego, że ten sprzęt wytrzyma jeszcze długi okres czasu. Ok, jak widzicie, lekko zabielone dookoła cały układ po obwodzie, tak naprawdę dociskając rdzeń, nie spowoduje tego, że ta pasta wypłynie, a będziemy mieć odprowadzenie ciepła. I teraz karta graficzna. Dlaczego e, akurat e, uczulam Was tutaj na wybór pasty, jak i również na to, żeby po prostu nie sięgać po produkty z tańszej linii? No właśnie dlatego, że jak tak wspomniałem na początku filmu, większość rzeczy, które Wam tutaj pokazuję i opowiadam, to jest moje własne doświadczenie, które nie powiem, na samym początku również miało miejsce, że też człowiek, jakby to powiedzieć, korzystał z past, które po prostu no nie były też, powiedzmy sobie szczerze, wysokich lotów, przez co sam na własnej skórze później musiałem doświadczać różnych, różnych sytuacji niekoniecznie miłych, które e, trzeba było później to jeszcze raz wszystko od nowa robić. Laptop na swoim miejscu i teraz śmiało nakładać Ok. I teraz ważna sprawa. Nie wiem, czy tutaj widać dokładnie. Chyba nie będzie tego widać u Was tutaj niestety. Ale jeżeli chodzi o dokręcanie śrub, już wspominałem to kiedyś na poprzednim odcinku odnośnie innego sprzętu. Zawsze staramy się przykręcać śruby po kolei, tak jest, jak jest to opisane na blaszkach. dwadzieścia procent wkręcamy pierwszą śrubę, później numer dwa dwadzieścia procent, numer trzy dwadzieścia procent, numer cztery dwadzieścia procent i po kolei każdą śrubę znowu po pół obrotu do momentu, aż uzyskamy opór, ale też musimy to robić z wyczuciem, żeby po prostu nie poprzekręcać gwintów, które są tutaj w tulejkach, bo wtedy może być już problem. Po co akurat jest to dwadzieścia procent na każdej śrubie? Ano właśnie po to, żeby radiator, czyli tutaj nasz, nasze chłodzenie, które siada na układ, siadło równomiernie, było dokręcone z jednakowym dociskiem i siłą z każdych czterech stron. I wtedy mamy pewność, że jeśli chodzi o doleganie e, tego radiatora, to mamy sto procent pewności, że jest to po prostu dolega tak, jak to wyglądać powinno. Teraz widzicie, dokręcam łapę sobie tutaj czwartą śrubą, dwadzieścia procent i znowu pierwsza dwadzieścia, druga dwadzieścia, trzecia dwadzieścia, czwarta dwadzieścia. I znowu pierwsza, tu już do końca, druga do końca, trzecia do końca, czwarta do końca. I sprawdzam znowu. Pierwsza jest, druga jest, trzecia jest, czwarta jest. Ok. Procesor mamy przykręcony. Tą taśmę z powrotem możemy sobie śmiało tutaj przylepić, bo ona tutaj odpowiada za to, żeby ten wentylator nam dmuchał całe powietrze, które tutaj jest, zostało wydmuchiwane przez radiator. I następnie będziemy tutaj dokładać naszą kolejną blaszkę. Widzicie, tutaj śrub nie ma. Tutaj od tego jest właśnie ta blacha, która ma za zadanie docisnąć cały układ, jak i również termopady należące do tego. I tutaj już te numery chyba będziecie mieć widoczne. Numer jeden jest tutaj, numer dwa jest tu, numer trzy w rogu i numer cztery tutaj po przekątnej. Przeważnie właśnie te numery, jak zaczynamy od jedynki, dwójki, trójki i tak dalej, są wszystkie po przekątnej, tak żeby ten układ siadał właśnie równo. I zaczynamy. Jedynka, Chwytamy. Widzicie, tu już z tej strony ta blacha się podnosi, czyli nie siada równo, więc musimy tutaj skontrować śrubą numer dwa, żeby to równo nam siadło. Dwójka, dwadzieścia procent. O, widzicie, już jest lepiej. Trójka w lewym górnym rogu. Chwytamy. Czwórka w prawym dolnym rogu. I jest. I teraz znowu zaczynamy. Jedynka, dwadzieścia procent, dwójka, dwadzieścia procent, trójka, dwadzieścia procent, czwórka, dwadzieścia procent. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale w momencie dokręcania śrub ten układ się tutaj stabilizuje, poziomuje i wiemy i mamy pewność, że ten układ siedzi prawidłowo. I znowu jedynka, dwadzieścia procent, tu już do końca. Dwójka, do końca. Trójka, do końca. Czwórka, do końca. I tak właśnie wygląda prawidłowy montaż tutaj, jeżeli chodzi o układ chłodzenia, jeśli chodzi o rdzeń i o montaż wentylatora. Tu jeszcze jedna śruba mi została odnośnie tego mocowania w górnym prawym rogu. Ok. I tak wykonana procedura, tak wykonane czyszczenie tutaj laptopa, czy to konsoli, czy innego urządzenia będzie skutkowało tym, że ten sprzęt będzie nam działał długo, stabilnie i bezawaryjnie. Tak naprawdę widzicie, ja tutaj e, opowiadając Wam o tym wszystkim, zajęło to tak naprawdę parę minut, paręnaście można powiedzieć, ale z zastrzeżeniem i z zaznaczeniem niektórych rzeczy, jeżeli chodzi tutaj o właśnie na co zwrócić uwagę. Natomiast jak już dojdziecie do wprawy, to taka wymiana takiego chłodzenia, jak w przypadku tego laptopa, gdzie nie musimy płyty głównej wyciągać, miejsc, dostęp jest od razu po ściągnięciu tylnej obudowy, to tak naprawdę kilka minut i możemy składać wszystko od nowa. No i tak, dotarliśmy do końca odcinka. Laptop mam już poskładany. Zostaje mi tylko tak naprawdę wymienić dysk, zainstalować system. No i będę mógł już go oddać klientowi, żeby mógł się nim cieszyć w nowej odsłonie. Więc tak, podsumowując, po pierwsze, jeżeli chodzi o układ chłodzenia, staramy się nie odkurzaczem, nie sprężonym powietrzem przez otwór wentylacyjny tutaj wydmuchiwać bądź wyciągać ten brud. Staramy się to rozbierać. Tutaj akurat dolna obudowa i płyta główna była na wierzchu, więc tak naprawdę mniej pracy. Często też w niektórych laptopach zdarza się, że musimy po prostu wyciągnąć całą płytę główną, dolną obudowę, jeszcze czasami od klawiatury trzeba rozkręcić, żeby po prostu dostać się do środka i ten układ mieć na wierzchu. Po drugie, nie najtańsza pasta, tylko raczej sprawdzone marki typu Thermal Grizzly, Arctic dwa, M X dwa, M X cztery. Te pasty są jak najbardziej dopuszczalne, ewentualnie inna sprawdzona przez kogoś bądź przez Was. Ja takie tutaj mogę dwie polecić śmiało. No i co jeszcze ważne, dokładność, bez pośpiechu i powoli można to też samemu zrobić. Najgorzej nomadome zawsze jest z dostaniem się do środka, żeby tą po prostu płytę wyciągnąć bądź dostać się do wentylatora tak, żeby po prostu tam zacząć sobie już działać. Jeżeli materiał Wam się podobał, łapka w górę, komentujcie, a ja czekam od Was na kolejnego leżaka z szafy, bo mam nadzieję, że trafi się też kolejny odcinek z tej serii. Żegnam się z Wami w ten już można powiedzieć sobotni poranek, ponieważ mamy już godzinę trzecią w nocy. W sumie to e, przepraszam Was za całe to zamieszanie i za e, prędkość, z jaką można powiedzieć e, dzisiejszy odcinek jest, ale już jest późno i tak naprawdę chce mi się spać, więc idę odpoczywać, żeby jutro montować ten film dla Was i w niedzielę będziecie go mogli zobaczyć po południu, jak zwykle o godzinie piętnastej. Także do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.